Cześć, za mną stoją dwa pozornie takie same modele, ponieważ jest to Rogue Phantom, ale po mojej prawej stronie znajduje się model poliftowy na rok 2025, a po mojej lewej stronie znajduje się model, który już wszyscy doskonale znamy z poprzednich lat. Dziś chciałbym pokazać, jakie różnice są między tymi modelami, także zapraszam do odcinka. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć drobne zmiany stylistyczne, mianowicie model na rok 2025 ma w sobie znacznie więcej matu niż ten z poprzednich lat, przez co moim zdaniem prezentuje się troszeczkę lepiej, ale to jest wiadomo kwestia gustu. W modelu Pro S na prawej półce znajdziemy również otwieracz do butelek, czego nie mamy w modelu z poprzednich lat, oraz jedna z fajniejszych różnic moim zdaniem, mianowicie jak włączę ten przycisk, to widzimy, że tu pokrętła podświetlają nam się na biało. W momencie, kiedy włączę w nowym modelu, podświetlają się one na niebiesko. To jest na pewno fajny walor estetyczny, ale w momencie, kiedy przekręcę ten kurek, grill sygnalizuje nam czerwonym światłem, że palniki są w tym momencie odpalone. I nawet jeżeli to światło sobie wyłączę, ale nie zgaszę grilla, bo na przykład zapomnę przekręcić pokręteł, grill nie gaśnie, tylko daje nam cały czas znać o tym, że palnik jest włączony, co wpłynie na bezpieczeństwo użytkowania tego grilla. Pokrętła na panelu frontowym są znacznie lepiej opisane, więc wiemy, które pokrętło jest od którego palnika i nie musimy się nad tym zastanawiać. Zbliżmy się teraz do szafki, ponieważ tam też zaszły drobne zmiany, mianowicie drzwiczki wyposażone są już w dwa magnesy, dzięki czemu będą one lepiej zamocowane do grilla. Rączka w nowym modelu również uległa zmianie, ponieważ został dodany materiał, który ochroni nas przed poparzeniem się, jeżeli taka rączka by nam się nagrzała. W poprzednim modelu mamy po prostu klasyczną stalową rurę. Tutaj mamy jeszcze izolację. Przejdźmy teraz do serca grilla, ponieważ tam też zaszły pewne zmiany. Mianowicie pokrywa grilla, w zasadzie jej płaszcz jest teraz podwójny, co daje nam lepszą izolację od warunków atmosferycznych, przez co grill znacznie lepiej będzie utrzymywał temperaturę, kiedy w starszej wersji pokrywa jest pojedyncza. Mimo wszystko grill i tak bardzo dobrze utrzymywał temperatury, ale teraz zostało to jeszcze bardziej poprawione, przez co Rogue wchodzi na wyższy level. I takie właśnie zmiany producent Napoleon oferuje nam w modelach Rogue na rok 2025. Myślę, że jest to naprawdę fajna opcja, ponieważ już bardzo dobry sprzęt został jeszcze bardziej ulepszony, przez co da nam dużo, dużo więcej. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Zapraszam po więcej. Zostawcie też komentarz, co myślicie o nowej stylistyce, nowej wizualizacji naszego Rogue'a Phantoma. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do nas na czat telefonicznie oraz do naszych sklepów stacjonarnych, gdzie te grille znajdują się już na ekspozycji. Trzymajcie się i do zobaczenia. Powiedz mi, jak dobrze widać te grille? Siema, siema. Na pierwszy rzut widać różnice kolorystyczne? Jak nie widać? Wiem, tylko się rozproszyłem trochę.